Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie. Ja zapraszam znaki powietrza, czyli wodniki, bliźnięta i wagi dla Was. To jest czytanie z pięciu kart, e, kochani. To jest rozkład, który e, chciałam Wam zrobić do końca maja, takie czytanie bonusowe dla Was, dlatego żebyście wiedzieli na przykład, co do Was idzie, co odchodzi do przyszłości, czyli co nie będzie, kto jest problemem, więc kochani, ja zabieram się do czytania, a Wy tylko musicie sprawdzać, czy w Waszym życiu była taka sytuacja lub czy będzie, żebyście mogli ładnie też ominąć pewne, no, na przykład niebezpieczeństwa lub osoby, które przychodzą, są takie słodko pierdzące. Więc co? Zaczynam czytanko. U Was na teraźniejszości jest, że idzie coś do Was. Osoby, które mogą pracować jako w handlu, będziecie chcieli jakiś towar, no to przyjrzyjcie się temu, dlatego że osoba, która no, nie wiem, ma Wam coś zrobić w sklepie, czy w ogóle w domu, jest to osoba, która działa ok, ale możliwe, że Was podliczy dwukrotnie. Sprawdźcie gatunki, jeżeli chodzi o kupno czegoś, żeby nie było potem situ, tak? To jest raz. Dla innych mogę powiedzieć, że ktoś się pojawi. Jest to osoba, która warto dać jej szansę, ale nie od razu bara, bara, riki, tiki, tylko stopniowo. A dlaczego? Dlatego, że to jest osoba, która dostanie, a od razu powie adios, więc takiej osoby nie potrzebujemy. Będziecie mieć do czynienia z osobą, która pracuje sama dla siebie. Jest to jako mężczyzna wszędzie podróżuje. Jest to mężczyzna, gdzie jest go wszędzie pełno. Jest to mężczyzna, który powie, ja od urodzenia jestem chory. Na przykład mam kłopoty z sercem, z tarczycą, jeży, z takich tych ma na przykład, że jest, kochani, osobą jakąś orzeczenie, z, o, z takich rzeczy, o to mi chodziło. Więc jest to facet, który jest dobry, ale no, zdradzić? Zdradzi, więc tu bym uważała. To jest właśnie teraz u Was taka osoba może się u Was um, pojawić. Jest to osoba, która bardzo tak seksualnie by się podchodziła. Seksualna, niebezpieczna i to kobiety, to Wy musicie uważać, bo taki, ta, no, taki macho no, do Was, kochani, zapuka. Podczas podróży zwracać uwagę, żebyście portfelu, portfel lub jakichś ważnych dokumentów nie zgubili, tak?
Teraz co odchodzi od Was? Mieliście problemy na przykład z osobą, to jest przeważnie ojciec, to jest osoba, która sama wybrała sobie życie takie, jakie ma, choć chcieliście tej osobie pomóc, choć no byś, no nie, nie wiem, srały skały, nie wiadomo co byście nie zrobili, ta osoba wobec Was jest taka e, oschła, wy jesteście najgorsi z takich rzeczy. Ta osoba odchodzi, kochani, tak? Jest to osoba, która sama wybrała sobie taki świat, dla niej to jest świat jakby po prostu, um, jak to mam powiedzieć, to jest, no kurczę, lepsze niż, no nie wiem, w życie takie normalne, tak? Tu chodzi mi bardziej osoba, która ma jakiekolwiek uzależnienia, bo już połączyłam, macie tutaj wodniki, bliźnięta i wagi z taką osobą do czynienia lub wy możecie mieć takie właśnie problemy. Jeżeli mam mówić, to jest też osoba, która zajmuje się um, czarną magią, z takimi rzeczami. To jest to osoba, która potrzebuje też i rozmowy. Tutaj dla niektórych wy będziecie na przykład dążyli do tego, żeby um, ktoś chce się dowiedzieć jakiejś prawdy. Możliwe, że jesteście takimi osobami, które jesteście ciekawskie, jak ja. Więc serduszka tu to odchodzi, tak? Jakąś wiedzę, coś tam mogliście zdobyć. Jeżeli nie, to to pomału będzie odchodziło, czyli no taka samotność, bycie samym ze sobą. O. Jeżeli jesteście w związkach, to ktoś po prostu zakochał się w kimś, kto po prostu odszedł, wybrał kogoś innego i wy, mając związek, możecie ten związek niszczyć, odsuwając się od swego partnera. Tu to jest tak na marginesie, więc tu bym uważała, ale mogę Wam powiedzieć, że teraz powinniście coś odkryć. Coś będziecie odkrywać, coś odkryjecie. Możliwe, że chodzi właśnie o związki, bo już muszę połączyć te karty, które mamy. Możliwe, że czegoś szukaliście z dokumentami czy cokolwiek, coś odkryjecie, kochani. Teraz tak, wskazówka na, na przyszłość, czyli to, co było, czyli jaka wskazówka? Mieliście osobę, która na przykład pracuje w takiej no, instytucji państwowej jak taki To jest wysypisko śmieci, to jest taki szok, szok, jak to tam oni mówią. Jest to osoba, która sprząta naszą planetę, jest to osoba po śmieciarzach. Jest to osoba, która sprząta naszą planetę, bo osoby, które nie potrafią wrzucić do kosza, to śmieciarzem to są te osoby, tak? Nie ta osoba, która sprząta. To musicie sobie co niektórzy też wziąć tego, bo ktoś może mnie źle zrozumieć, że to jest tego, ale no niestety taka jest prawda. Osoby, które tego same rzucają, nie rzucają do kosza, to są one właśnie osobami, które śmiecą, tak? Więc z, takich, z takimi osobami to dotyczy właśnie tej osoby. Możliwe, że taka osoba też w waszym życiu się pojawi. Możliwe, że o takiej osoby też dużo rzeczy po prostu dowiecie się. Teraz tak, dla związkach to jeżeli jest tak, że ktoś odszedł, ktoś, kto wam zrobił pranie mózgu, bo tak można powiedzieć dla niektórych, to mogę powiedzieć tylko jedno: nie niszcz swojej rodziny. Nie niszcz, bo przez to będziesz niszczyła i wtedy możesz więcej e, stracić. A zwłaszcza, że jest gwiazda, która pokazuje w chińskim, że tutaj romanse mogą być i wiecie, rok królika, wiecie, co króliczki lubią robić najbardziej. Więc tu bym poszła całkowicie w inną stronę. Tu bym się e, no, e, nie sugerowała e, tym mężczyznom. Teraz tak, bóle kręgosłupa będziecie mieć, e, kochani. E, będziecie bardzo mocno przemęczeni i zwracać uwagę na, żebyście dużo nie dźwigały, tak? Dużo od siebie nie, dawa, tak, nie dawały w tym sensie, że tak zostanę, a wasze resztki sił, dlatego że tutaj będziecie już całkowicie wypruci. Druga rzecz jest taka, jest to też i osoba, która często jeździ, jeździ, kochani, autem, czyli nie tylko autem, ale jeździ takim poja- po tymi pojazdami, gdzie możliwe, że macie jakiś ból czy cokolwiek, to to jest związane właśnie z tam, gdzie przebywasz. Czyli jest komunikacja tych dwóch, dwóch, jeżeli mam mówić o chińskich, dwóch metali, o, z takich rzeczy. Teraz tak, co jest źródło problemu? Kto jest źródłem problemów? Teraz możliwe, że to macie do czynienia z rodzeństwem, któreś z rodzeństwa. Jest to osoba, która na przykład naucza, przychodzi i daje naukę waszemu dziecku. Jest to osoba, która Ma też problemy z wzrokiem albo yy, nosi grube okularki. Ale źródło problemów też jest związane ze zdradą. Ktoś wchodzi jako osoba trzecia. Tutaj, jeżeli mam mówić o współpracy, to to jest związane z, że macie problem z pracownikiem. Pracownik, wspólnik, zmienić go, obserwować, dlatego że kartę, którą macie na przyszłość, co jest, i to jest do końca maja, jest wisielec, który jest odwrócony. Więc tu przyjrzycie kogoś, zmiana będzie. Możliwe, że dużo rzeczy nie zauważy, no, było niewidziane. Więc tu bym uważała, ale z drugiej strony bym muszę powiedzieć, zwracać też uwagę, kto ma dobry kontakt z matką. Ktoś jest jaka mać, taka nać, za przeproszeniem. Więc mama synuś, córunia razem z mamusią. Ktoś, kto się dobrze dogaduje, bo mamusia tak powiedziała, bo mamusia to i, i tak, to tutaj leży właśnie ten problem. Jak go rozwiązać? Jest, że otworzycie komuś oczy, weźmiecie komuś dużo, e, możecie wyjaśnić, tak? Ale to jest też, że e, od razu powiem, bo tutaj jest pokazane, łącząc te trzy karty i z tym, ktoś ma problem e, psychiczny, czyli problemy psychiczne są związane nie tylko, że jesteście chorzy, tylko ktoś na was tak może wpływać, że wasza psychika będzie wysiadać. Ktoś, kto ma możliwe za dużo leków bierze, ucieka w alkohol. Tutaj te osoby będą potrzebowały pomocy. I z drugiej strony muszę powiedzieć, że to możliwe, że mamusia wysłucha was i też może być tak, przygada synusiowi, czy tam córce, czy tam synowej i tak te. Więc tu musicie połączyć pewne sytuacje. Jeżeli chodzi o pracę, wspólnik, który lub osoba, nie wiem, dyrektor, który się na was mścił, będzie zmiana losu. Tylko uważajcie, nic nie róbcie pochopnie, że wy po prostu na przykład ja odchodzę z pracy. Nie, wy nie. Wy musicie walczyć o, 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 o siebie. Z drugiej strony, jeżeli był romans w pracy, to lepiej go kuźwa szybko zakończyć. Szybko, bo to odbije się na zdrowiu yy, dla niektórych was, więc tutaj bym yy, po prostu zrobiła adios. Teraz tak, to jest dla niektórych i to już całkowicie muszę powiedzieć, osoby, które do trzech lat z kimś nie mieliście kontaktu, ta osoba powraca. Jeżeli macie jakiś, jeżeli macie jakiś kontakt, na, na, na przykład odezwał się, bo musiał się odezwać, teraz kiedy był Merkury, poszedł bieg i nagle się odezwał, nie odpisujcie, nie działajcie, nie nic. Jest to osoba, która pojawia się w waszym życiu, żeby zniszczyć. I teraz tak, jest to osoba, która ma wężownika lub strzelca w sobie. W chińskim możliwe, że to jest osoba z podznaku świni. Więc tu bym uważała. Tu bym nie odpisywała ani nic. Ta osoba przychodzi po to, żeby zniszczyć. Zniszczyć jakieś, no, jakąś rodzinę. Nagle powie, ja cię kocham, ale te uczucie, pamiętajcie, z wężownikami, tak jak i z strzelcami, do dwóch lat jest tak dobrze, a potem się wszystko nagle psuje. Ta osoba pakuje się i już tej osoby nie ma. Więc tutaj jest tego, ale jest przystojny, o mój Boże, jak róża, która się <clears throat> wynurza. Więc tutaj na takie osoby macie zwracać, kochani, e, uwagę. I to jest osoba, która do maja, końca maja powinna jeszcze raz dawać o sobie znaki, możliwe, że zdjęcia, nie zdjęcia, takie te, mówicie ładnie, adios, tak, bo tutaj będą konflikty. I tutaj, jeżeli patrzę, to pies, świnia. Tutaj z takimi osobami możecie mieć do czynienia lub wy właśnie możecie mieć do czynienia, ktoś powie, ja jestem psem, no to patrzy, bo konflikt to ma smok i, kochanie, co? I wąż, więc tutaj już musicie serca uważać. Moi drodzy, mam nadzieję, że to jest dobra dla Was jakaś wskazówka. Jeżeli Wam się podoba, napiszcie komentarz. Yy, powiem Wam szczerze, wtedy będę wiedziała, że Wam się podoba i będę Wam taki bonus właśnie robiła co miesiąc. Staram się rozkłady tak robić, żebyście wiedzieli, z czym jest problem, yy, kto Wam może zagrażać i tak dalej. Musicie tylko dobrze obserwować. Jeszcze jedno muszę powiedzieć. Osoba, która jest źródłem problemu, jest to osoba, która jest na przykład optykiem. Tutaj ja nie, ja muszę Wam powiedzieć tylko jedno, ja bym mogła Wam więcej, więcej powiedzieć, ale w mojej głowie to jest po prostu powiedz to, tamto i, i, i wiecie, staram się to wszystko jakoś połączyć. Takie czytanie to z tych pięciu kart to bym mogła, powiem Wam szczerze, gdzieś z dwadzieścia informacji takich Wam przekazać, no więcej, ale no niestety też i czas. Moi drodzy, mam nadzieję, że będziecie umieli połączyć pewne sytuacje. Już tyle mnie znacie, wiecie, jak ja Zaczynam i za chwilę co innego mówię, co autor miał na myśli, ale już dacie radę. Wiem o tym, że dacie radę. Weźcie sobie te wskazówki, połączcie, patrzcie, kto do was się u was pojawia. E, zwracajcie uwagę, żeby ktoś wam e, nie wciskał też i ciemnoty, bo tutaj są osoba, która ma, e, która naucza, jest nauczycielką, więc tu bym uważała e, z serca na takie osoby. Moi drodzy, wiem, że dacie radę. Ja wam życzę czego? Ja wam życzę przede wszystkim dużo, dużo zdrówka, bo to jest dla mnie najważniejsze. Jeżeli jest zdrówko, potem będzie i miłość, i buława, i kaczuszka, panowie, i wszystkiego, wszystkiego, czego wy sobie życzycie. Ja wam życzę, kochani, z całego serca. Ja ślicznie dziękuję i zapraszam was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam.